Cześć i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Forzy. Zostajemy przy naszym Skyline i zaczynamy kolejny wyścig Anelo Street Race. Czy tym razem uda nam się wygrać Street Race'a? Nie, chociaż poprzednim razem miałem problemy z okrążeniami, czyli z wyścigiem po okrążeniach. Street Race'y nawet mi chyba nieźle szły. Ale to mogę powiedzieć, to mogę przyznać. Mam nadzieję, że kolejne 20 punktów zawitają do mnie w tak wspaniałym aucie. Jeszcze do tego ta muzyka, moja ulubiona, jedna z ulubionych piosenek, Camo and Krooked. Więc kiedy bym to przegrał, to chyba bym sobie pluł w twarz całe wieki. Ale już jestem na pierwszej pozycji. Żeby było tego jeszcze lepiej, zmienię na tą kamerę. I będę starał się tak jechać. Widzę tylko ciebie w lusterku wstecznym, mój drogi, nie wyprzedzisz mnie. O rany, uwielbiam tą piosenkę. Jeżeli ktoś ma ochotę, Camo and Krooked, Move Around. Jedna z piosenek, która gościła w moim promo. Naprawdę polecam. Dosyć dużo energii. Jeżeli ktoś lubi drum and bass, to naprawdę polecam. Ja uwielbiam takie klimaty, uwielbiam tą muzykę. Co mogę jeszcze powiedzieć? Tak. Mogę opowiedzieć historię, tak, podczas tego wyścigu, dlaczego, jak to się stało, że polubiłem taki rodzaj muzyki, a nie inny. A wiecie, że to się zaczęło od NFS-a? Dokładniej od Undercovera, o ile się nie mylę. Tam zacząłem słuchać Pendulum. I było tam kilka ich naprawdę dobrych piosenek. I od tamtego momentu, kiedy zacząłem słuchać Pendulum, zrodził się we mnie zarodek drum and bassu. I od tego momentu odkrywam tylko nowe zespoły, nowe dziedziny. A chyba po prostu, że ta muzyka jest taka żwawa i naprawdę ona pomaga. Pomaga i bardzo pasuje do wyścigów, a że u mnie zamiast krwi płynie benzyna, to chyba jest jeszcze tylko lepiej. I chyba lepiej być nie może. Szybka muzyka, idealna do wyścigów. Zobaczcie, jaką ja mam przewagę. I to chyba się potwierdza. Jeżeli jest dobra muzyka, to i wtedy i od razu i wyścigi idą lepiej. Specjalnie zmieniam dla was te kamery, żeby wam zaprezentować najróżniejsze możliwości kamer, jak to wygląda, jak to się prezentuje, żebyście sami mogli to ocenić i żebyście zobaczyli, jak to naprawdę wygląda. Czy mi się wydaje, czy ja miałem prawie 5 sekund przewagi? No tak jakoś około. Też nad Nissanem GTR.
Świetnie. Bardzo to lubimy. Ja się z tego bardzo cieszę. Muszę troszeczkę zwolnić z tempa, <laughs> bo się bardzo nakręciłem. O, tak. Wspaniałe auto pod względem prowadzenia i pod względem osiągów. To auto jest po prostu niszczące inne. 10 tysięcy punktów. Lubię ten projekt. Jest ładny. Naprawdę ładny. O, moi drodzy. Co to się ze mną dzieje? Ja się po prostu przy tej grze rozpływam. I nie ukrywam, że tak jest. Dobra, mamy tutaj wyścig Scramble, czyli z nawierzchnią mieszaną. Natomiast, żeby jeszcze tutaj trochę nam się rzeczy pozbierało, mamy zalety do wykorzystania 4, więc możemy sobie wziąć 10% zniżek na wszystkie części. A później chyba sobie wezmę ten mnożnik umiejętności do 6 i będę szedł później w tamtą stronę. Chyba górą sobie. Tak pójdę, ponieważ chcę te 10% zniżki na wszystkie samochody. Tutaj na dole nie jest tego aż tak dużo. Jedyną rzeczą, którą bym chciał, to jest ten Horizon Wheelspin. Umożliwia częstsze zdobywanie lepszych nagród, a tak naprawdę szybka podróż do niczego mi się nie przyda, ponieważ będę musiał za nią płacić. No. Więc Wheelspin. Weźmiemy sobie, zalosujemy ten 7 razy. Jeju, jak ja bym się cieszył, gdyby wypadł ten Lexus LFA, który gdzieś tam mi się przewija w tej tomboli, w tym kole fortuny. I gdyby on naprawdę wypadł, to bym się chyba cieszył bardzo. Albo jakiś hypercar. Ło, to już w ogóle by było wtedy, ale prawdopodobieństwo na wypadnięcie hypercara jest bardzo mało. Wow, BMW M3. Dobre auto. Może nie takie, jakbym chciał aż tak bardzo, ale to też jest dobre auto. To muszę przyznać. No. Może w którymś odcinku wam je pokażę, chociaż ja osobiście za BMW nie przepadam. Ale to mi nie szkodzi na przeszkodzie, żeby wam pokazać to auto, zobaczyć, jak ono się spisuje. Ale ten Lexus LFA, ja po prostu... O, widzę, że on gdzieś jest tam na początku tego losowania. I on tylko on się przewija. I teraz tak... No prawie, kurczę, 40 tysięcy. Prawie gdzieś on już tam był. No prawie, ale prawie to zawsze robi wielką różnicę. Pokażę wam jeszcze social. Okej. Mam znowu dwa prezenty? A, dobra, otrzymałem Forda Focusa RS i jakiegoś Mercedesa C63. Chociaż Focus tak naprawdę to nie jest jakieś szałowe auto, pewnie ten Mercedes też nie okaże się cudowny.
Ale chyba wiem, jaki to jest Mercedes. Domyślam się. Tak chociaż z wyglądu sobie go mniej więcej przypominam. No bo tutaj, jeżeli w Forzie mamy dostępne ponad 200 samochodów, prawdopodobnie z LC-kami to będzie już dochodzić liczba do 300, no to jest dużo. W porównaniu z innymi grami to jest naprawdę dużo. Nie wiem, czy jakaś gra miała do tej pory aż tak dużo aut. Drive Club pomimo dobrych warunków graficznych ma mało aut, bardzo mało, tak samo The Crew. A gratulacje od ostatniej sesji, twój Drivatar wziął udział w 9 wyścigach, ale się napracował. I zdobył 2800 kredytów. Zawsze to lepsze coś niż nic, moi drodzy. I tak. Dobra. To co, to jedziemy na kolejny wyścig, który tam gdzieś mam w tle. Na minimapie.
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
Czy ja tutaj sobie przejadę? Bardzo możliwe, że tak. Czy ja sobie tędy przejadę?
Ponowne obliczanie trasy.
O, przejechałem sobie. Zostawię sobie tą kamerę właśnie z tego względu, że chcę sobie ten kolejny wyścig też tak przejechać. Ale już tak całkowicie na tej kamerze, ze startem, ze wszystkim. Wiem, że niektórym może się to nie podobać, ale mi się ta kamera podoba. I bardzo lubię oglądać takie rzeczy. Czasami to poprawia imersję i różnego rodzaju rzeczy związane z grami. I chyba w grach wyścigowych to najbardziej jest potwierdzane, że ta kamera z wnętrza samochodu, z głowy kierowcy jest taka, która naprawdę w pewnych momentach poprawia imersję i postara nam się tam jakoś poczuć. Ja czekam na jedną rzecz. Czekam na przykład na grę wyścigową, która będzie wspierała Oculus Rifta.
Udało ci się zajść tak daleko.
Podobno...
Wystarczy jeszcze tylko jedno zwycięstwo.
Tak, udało mi się zajść daleko. Podobno Project Cars ma to wspierać. Ale no niestety, Oculus Rift jest jeszcze w fazie developmentu, tak samo Project Morpheus i jeszcze wiele, wiele innych tych hełmów VR. Ale ja osobiście czekam na to i mieć możliwość przejechania się na czymś takim, z takiego miejsca i możliwość obracania głową, do tego jeszcze jakaś dobra ta kierownica Logitecha i moi drodzy, i wtedy mamy już raj na ziemi. Przynajmniej ja bym miał, ponieważ wiem, że nigdy sobie nie będę mógł pozwolić na takie auto jak McLaren, Lamborghini, czy... Chociaż nigdy nie wiadomo. Jeżeli zostanę milionerem, haha, to może wtedy, ale no raczej takie możliwości nie spełniają się. Wow. Fajnie z tego wyszedłem. <laughs> Nawet mi się udało z tego wyjść w miarę przyzwoicie. Nie zdarzając się nigdzie za bardzo, tylko tam pewnie kosząc latarnię. No to nie mając takiej możliwości, Dosiądzenia? Jeju, język polski jest naprawdę trudny. Odmiana niektórych wyrazów jest ciężka. Możliwości, nie wiem jak to powiedzieć, możliwości przejechania się takim autem naprawdę, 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 ale zrobiłbym wszystko, gdybym mógł się przejechać Aventadorem. Chociaż w pewnych sklepach jest taka chyba rzecz, nazywa się to coś tam prezent, najlepszy prezent. I tam wiem, że jedną z tych opcji jest na przykład możliwość wybrania się na tor i przejechania się takim samochodem wyścigowym. Tam jest chyba do wyboru Gallardo i coś tam jeszcze. Kiedyś to sprawdzałem. To muszę wam przyznać, no to jest droga zabawa. Ale tak raz w życiu chociaż sobie przejechać się tym Gallardo, to szczerze bym nie pogardził. Ciekawy jestem tylko jednego, czy oni puszczają za kierownicę, jeżeli ktoś ma prawo jazdy, czy na przykład trzeba mieć do tego jakieś specjalne uprawnienia, czy to jest tylko przejazd jako pasażer, bo jeżeli jako pasażer, to szczerze mówiąc, no niby to też jest dobre, ale nie za taką gotówkę. <laughs> Ja wiem, że ubezpieczenie tego auta trochę kosztuje, ale no... Nie, to chyba musi być za kierownicę. Jeżeli osoba jest niepełnoletnia, to chyba wtedy jest to jako pasażer, ale mogę się mylić. Jakoś nigdy, nigdy tego nie sprawdzałem. A chciałbym tego spróbować. Chciałbym otrzymać kiedyś taki prezent. To by było naprawdę miłe. O rany. Dobra, bo wybiegłem jakoś w przyszłość. Moim marzeniem jest dosiąść samochód, który będzie miał więcej koni niż na przykład co? Niż ja będę miał lat? Niż... No dobra, z liczbą trzycyfrową, powiedzmy tak. No chociaż 100 koni, no to tak trochę mało.
Kolejna wygrana! Zaczyna ci to wchodzić w krew.
Ale zawsze jest lepsze to niż nic. No, a przejechać się na przykład, jeju. Tak się rozmarzyłem o samochodach. Jak ja bym chciał wypróbować Toyota GT86 albo Subaru BRZ. Ten samochód to jest moje marzenie i on nie jest aż taki drogi, no 100 tysięcy. Ale jest świetny. Wygląd jego to jest masakra.
Super sprawa, kolego! Masz zaliczone kolejne mistrzostwa. Oby tak dalej, a może uda ci się wywalczyć miejsce w finale festiwalu Horizon.
Też mam taką nadzieję, natomiast zostawiając temat samochodów gdzieś tam na razie z boku, zostajemy mistrzami San Giovanni w klasie JDM Icons. Właśnie w Skyline'ie, nie w Subaru, a w Skyline'ie.
Moi drodzy, to jest coś, co lubimy najbardziej. A co ja lubię zostawać mistrzem i 9? Widziałem tam 9 mistrzostw do końca. Przyjechaliśmy już 6, zostało nam 9. Chyba teraz będziemy się wybierać do festiwalu. Tak mi się wydaje. Więc przyciągnę ten odcinek trochę dłużej, tak? Tylko powiedz mi, że będziemy się... Nie, tak, musimy się wybierać do festiwalu, bo to jest trzeci wyścig road tripa. Trzecie mistrzostwa road tripa.
To były ostatnie mistrzostwa w ramach tej wycieczki. Jeśli jesteś gotowy, ruszaj w kierunku centrali w San Giovanni. Wyruszymy na festiwal, na imprezę rozdania nagród.
Właśnie, jeszcze podczas tego odcinka wybierzemy się na festiwal, na rozdanie nagród.
Za 100 metrów skręć w lewo.
Chyba zmienię sobie samochód z tej okazji.
Hej, niedaleko jest jeden z najlepszych kierowców na festiwalu Horizon. Jeśli pokonasz go w wyzwaniu 1 na 1, uzyskasz dodatkową premię. Tak tylko mówię.
Za 100 metrów skręć w prawo.
Okej. Warto to wiedzieć, ponieważ z tego, co mi osobiście wiadomo, te drivatary które bardziej się opłacają, są naprawdę, naprawdę cenne.
Za 100 metrów skręć w prawo.
Można za nich dużo zarobić. Ja natomiast wiem, że ten samochód mi się podoba, ale niestety zmienię go, żeby
Zapraszam. Co mogę dla ciebie zrobić?
po prostu jakoś z klasą wjechać na tą wręczenie nagród, ponieważ kupiliśmy sobie Berlinettę, to niech będzie ten samochód i pojedźmy tam sobie Berlinettą. Trochę klasy nie zaszkodzi, trochę prędkości też. Zobaczę, czy są jakieś ciekawsze projekty. Zobaczę w moich projektach. Nie, nie ma, ale znajdź nowe projekty. Czy pojawiły się jeszcze jakieś ciekawsze projekty do tego auta? Bo niestety nie widziałem ostatnio jakichś o wiele ciekawszych tych projektów. Może pojawiły się nowe, ale chociaż w takim krótkim okresie to bym wątpił w to szczerze. No i niestety nie. Więc pojedziemy sobie czerwoną Ferrarą, Berlinettą F12 na festiwal, moi drodzy, i będziemy się z tego cieszyć. I będziemy cieszyć się z tego, że jesteśmy coraz bliżej
Zawróć, gdy będzie to możliwe.
finału. No i że takim wspaniałym... Kurde gościu, pod prąd żeś mi wjechał. Czy przez to samochód mi się naprawi? Mam taką nadzieję. Gościu, pod prąd jedziesz.
I robi się lepiej, bo dzisiaj jest noc wręczenia nagród. Tej nocy festiwal Horizon bawi się na 102. Masz szansę na nagrodę? Jeśli wydaje ci się, że tak, natychmiast wróć na festiwal. Zegar tyka.
No ja na pewno wracam na festiwal i wiem, że mi się taka nagroda należy, ponieważ wygrałem 3 mistrzostwa i dostałem zieloną opaskę podczas tych trzech tych zawodów, więc raczej jestem tego godzien, panowie. No, to wracamy. Wracamy i będziemy świętować. Niestety nic do picia nie mam. Szampana raczej też nie dostanę. No ale można i świętować i bez tego. Takim samochodem, o rany, to ja jestem w stanie świętować codziennie. Jeżeli ktoś obserwuje mojego Instagrama, wrzuciłem tam już jakiś czas temu zdjęcie Ferrari 458, które spotkałem na drodze.
Skręć w prawo.
I tak szczerze mówiąc, przechodziłem obok tego samochodu i tak kilka razy się przymierzałem. Mówię, o kurde, to auto to jest no chyba marzenie niejednego petrolheada. 458 Italia w tej specjalnej wersji. Rozmarzyć się naprawdę można. Kiedy się widzi takie auta, takie cudne, cudne perełki, które zostały stworzone przez ludzi.
400 metrów skręć w prawo.
To jest jednak coś, co napędza niejedno serce i chyba domyślam się, że niejedno serce z osób, które mnie obserwują, które są moimi widzami, też by mocniej zabiło na widok takiego auta.
Skręć w prawo.
No, na takiego to już chyba szczególnie, bo zobaczyć Berlinettę to trzeba mieć szczęście. Ja mam takie szczęście, że mieszkam w Warszawie i że mam tutaj salon Ferrari. Czekam, aż się otworzy salon Lamborghini. Podobno jest to w planach.
Za 400 metrów skręć w lewo.
Mam nadzieję, że tylko tak będzie. Bo bardzo bym tego chciał. Nie wiem, słyszałem, że on kiedyś był w planach, ale czy nie zostało to już czasem zrealizowane?
Skręć w lewo.
Nie wiem, ale z chęcią bym się tam wybrał.
Za 400 metrów skręć w prawo.
Raz udało mi się wejść pod pretekstem zrobienia zdjęć właśnie do salonu Ferrari i tak mówię.
Skręć w prawo.
I tak chciałem coś powiedzieć, ale tak po prostu stanąłem i tak po prostu wryty, jak zobaczyłem te wszystkie samochody, specjalnie nieraz ze znajomymi, tam przechodziłem specjalnie, żeby popatrzeć przez tą szybę na te samochody i tylko było... Byłem jak glonojad do tych samochodów. Wtedy się poczułem jak kobieta na zakupach z szpilkami czy z jakimiś innymi rzeczami. Ale to nie jest ważne. My kończymy tą wycieczkę, a ja się rozmarzyłem o wspaniałych autach.
Dobra, udało ci się. Czas się zabawić przed naszą jutrzejszą wycieczką.
Czas się zabawić, mówisz, Ben? No to się zabawmy. Montenino Super GT, oczywiście jesteśmy mistrzami. Saint Martin, Modern Muscle, też jesteśmy mistrzami. No i San Giovanni, JDM Icons w kultowym już Nissanie Skyline, też jesteśmy mistrzami. To naprawdę był dobre, dobre mistrzostwa, dobry road trip. No i cóż, ja się z wami już na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jestem ciekawy, gdzie nas tym razem zabierze Ben i na jaką wycieczkę się zabierzemy. No i chyba wy jesteście ciekawi, jakie kolejne auto wam zaprezentuję. Na dzisiaj to tyle, moi drodzy, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia i życzę wam samych Ferrari, Lamborghini, Nissanów, czy tego tylko chcecie pod oknem. Do zobaczenia, cześć!